Jest tu pokazana każda broń z Valoranta i procentowo jak często ta broń jest wybierana. Dzisiaj mamy zamiar udowodnić, że nie tylko Phantomem i Vandalem da się grać. No i oczywiście wszystko na rękę dziebę, bo jaki byłby mój odcinek bez trollowania, nie? Wiesz, w czym jest problem, że my nawet na pistoletówce klasikiem nie możemy grać, tylko Shorting Frenzy.
Yy, dobra.
Jakimś cudem klasik jest chyba top trzy.
Top trzy broni?
No, najczęściej granych, no.
Wszystkich? Kosy nie można robić.
Ech. E, no, no, nie. <laughs>
Uh, could everyone like speak something? Uh, speak right now?
Stwierdziłem, że zagram Deadlock, bo jak będę grał jakimś bakiem czy czymś i ich zestunuję, to mam większą szansę na trafienie.
No.
Marvelek osiem. Mogłem jeszcze mieć ten nick stary.
No, <laughs> to by było.
<laughs> Ale jaja.
Skąd jest ta ósemka?
Co, jak miałem Marv osiem?
No, i on też ma osiem.
U, ulubiona liczba to była moja. <laughs> Byłem bardzo kreatywny.
A on, a on, a on ma osiem lat.
Tun, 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 tun.
To ja jestem dualistą.
Nie kupiłem umiejętności. Tun, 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 tun.
Uh, two were on A, uh, guys.
Tam jest...
You can just smash B, uh, C, and there's at, uh, at most one person.
<laughs>
Smash the ass!
You can smash C. Jest jeszcze jeden. Idzie.
Just, uh, just play back, play back. Let, uh,
Stop yelling! No, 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 no szef. Kur... Nie no. Chłopie, mówiłem, najlepsze bronie w grze.
Pogchamp! Ty, ale czysto teoretycznie
Co?
to nie powinienem móc używać ani E, ani C.
Abilitek? Nie no, nie no, abilitek możemy używać, tylko po prostu chodzi o same bronie. Następny odcinek będzie o abilitkach. <laughs>
uh, both side.
Aha.
Przyciszę ich trochę. Który to był? Ten, ten, ten. Mam wrażenie, że mam słuchawki na odwrót.
Yy.
Chłopie. Spektrum? Nie możemy grać Spektrum!
Uh, the one is breaking through uh, barrier.
Przepraszam, myślałem, że ty.
Nie!
Nie no, strollowałem. Sorry, ja nie wiem jak, nie
Oszust.
Uh, two of them.
znam broni.
Już challenge poszedł w pizdu w trzeciej rundzie. Kur...
<laughs> Przepraszam.
<laughs> Co się zrobić coś normalnego? Nie jakiś jebany shitpost.
To ja może wyjdę z gry, co?
<laughs> Musisz iść pierwszy, bo najwyżej po tobie podniosę.
Graj se kurwa sam.
O, w dół.
O kurwa, nie to.
One behind. Nice. On top.
Nie, nie mogę tego wziąć. <laughs> Shit. sto dwadzieścia.
Nie no, O P broń.
No O P. siedem w klatkę.
<laughs>
<laughs> Co tam jeszcze? Ej, Guardianem możemy.
Guardian. O kurde. <laughs>
<laughs> Właśnie nie używam abilitek, musisz mi przypominać.
E, masz użyć abilitkę jak coś.
Dzięki, lecimy z koksem.
Ty, ale oni wiedzą, to nie wracamy na C?
Idziemy B. Abym poszedł B.
You can under.
There is a vandal, there is a vandal there.
Biedackiego.
Big Brain Move grać takimi broń, brońmi, broniami, broń... Bro...
Bo nikt się tego nie spodziewa.
Broni... Nie, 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 kurwa, jak się mówi broń?
Brońmi, broniami, bro... brońmi. Broniami?
Broniek, kurwa?
Brońmi.
Bro, przez niezwykłe czy n i?
Broniami. Yy, C H.
Broni mi, bo... Aaaa! Bronie, bro...
Bronianie.
Bronianie.
To brzmi jak jakaś rasa. Bronianie.
Góra.
Reyna is playing backside all time.
O, góra, tak?
No, zaskoczyła jeszcze.
Jaka góra?
Zaskoczyła! Raz.
<laughs> Ale one tapik.
Jeszcze jak. O kur... <laughs> To się flasza obrócił.
Gramy na czempionów. Esport yy, playerzy.
Że pro playerzy?
Myślisz, że jesteś k***a mądry?
Where to go?
Czekaj, ty się ich spytałeś, jak ich wyciszyłeś?
E, nie. <laughs> Wystałem się ciebie.
A.
<laughs>
<laughs> No to jak oni idą A ze Spike'iem, to my idziemy C, nie? Chyba proste. Tak się powinno grać w tą grę.
mm. A, dobra, to zawracam.
Co za proste.
Nawet zabijam.
Tam.
Gdzie?
No i pinguję, żeby przyszli, no.
<laughs>
Yo, trafiłeś u... No way, o.
Tak, chodź, idź, idź, idź na niego, idź na niego, please!
A, a, a.
Chciał, chciał uratować mnie. No, tak jest! Judge'a jeszcze nie. O, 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 o.
Judgę?
J G.
E, nie mogłem plantować, mam, mam taki ping.
To, to mój.
Co twój?
<laughs> No mój plantuj.
Watch me.
Nen, watch me, nene.
Się tak wpieram z tym Judgę, że oni nie wiedzą, co się dzieje, nie?
Ja też nie wiem, co się dzieje, co taki agresywny się zrobiłeś. Patrzę. Raz.
Pu, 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 pu. A, a, a.
<laughs> Ale zabił.
<laughs> Zabiłem.
Dobra, obserwuję dalej. W takim razie. Jest tam. <laughs> Zaczęła daleko, jak snajper. O kurwa, ale mu się powiększył. <laughs> Czy czym jeszcze nie graliśmy? Odynem!
I R S-em. To ja idę tą lepszą wersją.
Uhu. Git.
Nigdy.
Nie, minus sto dwa. Wydaje się. No!
Wow, ale O P jest ta broń. Dobra.
Podobno awk jest.
Ta?
Szybko, żeby ci nie zabrali. <laughs> Już myślałem, że nie zabijesz.
<laughs>
Ale jest A, jest A.
Dobra.
Smoki znaczy się A. E, mid. Jest, jest B, jest B.
Yy, mit.
<laughs>
Dobiłem!
Zabiłem!
<laughs> Ale synchro.
<laughs> To nie wyjdzie.
E, Stringer nie jest O P.
<laughs> Cicho. Ej!
Minus sto, minus sto dwadzieścia mini szatano, minus sto dwadzieścia.
Gdzie? Gdzie mnie bił?
Nie! No jestem tak zajebiście rozstawiony, że się posrają.
Ty, robimy taktykę, oni się nie spodziewają.
Stoim. Stój tu. Stój tu.
O, dobra, to ja miałem inną taktykę, ale okej.
Jaką miałeś taktykę?
No, że cię wybombię saczlami na longa, nie?
Zaraz ja cię wybombię, kurwa. Czekaj, złapię mi pułapki, złapię mi pułapki.
Idą tu, są tu!
Złapało. No i chuj.
No bo oni grają jakimiś fantomami, wandlami da biedaku.
<laughs> Wandlami.
Wandlami. Masz jakiś problem do mojej nowej nazewni...
Ale wan...
No, odpier... <laughs> Już nie chcę.
<laughs> Patara. Nie raszuj go!
Aha.
<laughs> Dobra, minus sześćdziesiąt pięć.
Dostała banie!
Minus sześćdziesiąt pięć. Nice! Wygraliśmy! Myślił.
Klasik jest zbyt klasyczny, Vandal jest zbyt magiczny,
Zbyt agresywny. <laughs> Tak, tak rymuję.
a Phantom... No Phantom jest... <laughs> Tak. <laughs>